Samochód poniosłem na kobyłki. Pod spodem samochodu jest ten profil, który będzie łączył dwie części maszyny. To musiałem podnieść, no bo tutaj te uchwyty, które idą do podłużnic przednich samochodu, one nie mieściły się tutaj, jakby się zderzały z tą belką przednią. I teraz jak już jest podwyższony samochód, to można zaczepić tutaj te mocowania. Ja pokazałem, jak je spawałem wcześniej w filmie. Przerobiłem starą łapę silnika. Po prostu wyciąłem tą gumę, bo była pęknięta i przyspawałem do niej profil. A drugą, która leży tam, musiałem zrobić z blaszek, bo tu z tej strony jest bardzo ciasno. I takie zgrzanie blachy pod spodem w podłużnicy idzie tak. I po prostu trzeba było wyprofilować ten jeden koniec tego właśnie w tym kształcie. A drugiej strony jest po prostu łapa silnika, która myślę, że jest na tyle mocna, że bez problemu podniesie tą karoserię. Znaczy, no tak myślę, ale jak będzie, to się okaże. No a to jest druga część maszyny. To jest ta prostsza. Prostsza, no bo ta rurka nie była przyspawana na wylot. I teraz postaram się to zamontować, czy tam zaczepić. I okaże się, czy to wszystko działa. Wkładam śrubę. I oto chwila prawdy tej łapy. Śruby.
Siema, siema. Co ja tu robię? Nigdy nie mówiłem nic o tym kluczu, który mam. Używam go już około pół roku i śmiało mogę każdemu to polecić. Myślę też, że to jest bardziej przydatne niż pneumat. Klucz pneumatyczny na powietrze. To działa jak normalna grzechotka. Działa jak klucz pneumatyczny. Dodatkowo jest regulowana siła w zależności od naciśnięcia tutaj spustu. I dodatkowo ma nawet taką siłę, żeby odkręcić koło. Jeśli się oczywiście umie. A jeszcze jest fajna rzecz. Ten klucz. Jak się nim pracuje i już nie mamy siły utrzymać jego podczas przykręcania jego jakby mocy, to on nie wyrwie ręki, tylko ma automatycznie jakby taki czujnik, że jeśli obróci się rączka, to wyłącza się sam. Dzięki temu nie przytnie palca. To się wsuwa tak. Teraz muszę sprawdzić, czy to jest równo. Bo wbrew pozorom to jest ważne. Pręty są za nisko, więc muszę podwyższyć. Czy te profile są za nisko, muszę podwyższyć drugą śrubę od regulacji.
A few moments later.
Dobra, jedno weszło. Złota to nie robota.
Pierwszy uchwyt jest zamontowany. Tak wygląda. Teraz muszę zmierzyć, czy jest równo zamontowany. Mierzymy tutaj na przykład jest 7,5 cm. Tutaj na ten przykład jest 8,5. Jest 7,5. Czy jest na środku? Niekoniecznie. Muszę jeszcze przesunąć na środek. Mianowicie chodzi, że oś obrotu, czyli ten pręt, musi być na środku samochodu. Teraz nie jest, no widać, ta dziura ta nie schodzi się równo z tym profilem. Tym. Teraz będę poprawił. Jeszcze trochę. Okej. Teraz centralnie. Teraz mierzę 8 cm. 9,5. Tu trzeba jeszcze trochę oddalić. 9 i 8. 9, 9 i 8. Ja to po to tak odsuwam, bo jak podniosę samochód, to boję się, żeby to się nie wygięło, nie oparło. Przednie wzmocnienie. No i tak, teraz jak widać, to jest przyczepione tutaj do łapy. Z drugiej strony dokładnie tak samo. Wszystkie śruby teraz, czyli te i tamte, które regulują przesuwanie tym profilem, muszę zakręcić. I aktualnie mogę zrobić test lewarkowy. Podnoszę to, samochód się też podnosi. Na razie się wygina. Teraz się już podnosi. Więc jak na razie w pewnym sensie to działa. Teraz opuszczam, bo ja muszę podnosić ten samochód równomiernie. Kolejny krok to przymocowanie tego profilu.
On stabilizuje całą konstrukcję
I on wchodzi. Może to wchodzi tu. Jezus, ile to waży. I teraz jestem z drugiej strony. Najpierw podwyższę. Najpierw muszę tutaj wsadzić tą oś obrotu. Czyli to.
Może to przyszło. Nie, to jest ciężkie. O tak. I teraz mam przygotowaną tą część. No i teraz muszę tą drugą stronę te profile wsadzić w podłużnice tylne. No i aktualnie teraz obracam górną rurką, znaczy tym prętem. Ten profil idzie do góry razem z tymi dolnymi uchwytami. To jest stabilne. Jest. Jest finish, czyli te profile są po prostu do końca w podłużnicach samochodu. To spowodowało, że wszystko wydaje mi się, jest mega stabilnie. Kolejny krok to jest wsadzenie tego dolnego profilu w tą podstawę. Już pokazuję.
O! To się odkleszczyło.
No i tutaj faktycznie jednej rzeczy tylko nie przewidziałem, czyli że ten pręt jest do końca nieskręcony, a on miał być skręcony, bo w tym miejscu brakuje, jak jest ta najgrubszy profil, potem jest chudszy, potem jeszcze chudszy, to w tym powinien być skręcony średni z chudszym, żeby się nie wysunął. Ale teraz nie będę tego robił, myślę po prostu, że on się zakleszczy, jak będę go podnosił. Jak będę podnosił samochód po prostu tym urządzeniem. I teraz sprawdzimy, czy on się zacznie podnosić. No i teraz samochód chyba powinien się zacząć podnosić już.
Czy się zaczął podnosić, czy nie? Tak, podniósł się 2 cm.
Więc tył też się podnosi. To przy okazji to też przód się od razu podniesie. Czasami się opłaca. Teraz to wszystko jest na tej maszynie, którą sam zespawałem. Jak to mogę udowodnić? Biorę ręką. No już to widać. No, jak biorę ręką, to samochód się kołysze. O tak to pokażę. Jedną ręką. Cały samochód. Coś, co mi się przypomniało w trakcie podłączania maszyny, to że na pewno trzeba o tam wypompować całą benzynę z baku paliwa. I przed chwilą to robiłem. Udało mi się, nie wiem, około z 20 litrów, myślę. I całe serce tej maszyny jest w tym miejscu, gdzie ja kręcę z tym prętem gwintowanym, podnoszę mocowanie wyżej, bo to cały uchwyt to ten przechodzi wyżej. Dzięki temu mocowanie masy jest, staram się, żeby było w środku obrotu samochodu, czyli gdzieś o tutaj. Jeszcze muszę podnieść to 20 cm. No jeśli tak podniosę, to wtedy samochód powinien być bardzo łatwo obrócić na bok i powinien być w stanie zrobić to samemu, mimo że waży nadal około 500 kg. I teraz pokażę jeszcze, jak to robię, tylko najpierw zrobię to z tyłu. Samochód już jest bardzo wysoko. Tak widać, że jest wysoko. Już ta karoseria. A już prawie sięgam sufitu. Więc znowu opuszczam samochód, a oś obrotu podnoszę. I zrobię sobie jeszcze tak.
Tu w porządku wszystko jest.
I jeszcze patrz, odsuń się od tą rurkę, patrz, czy nie wysuwa się z maszyny.
No. Która rurka?
Ta, która jest odpowiedzialna za obracanie.
Ta tutaj?
Ta wewnątrz, zobacz.
No nie, no tu jest okej. O, coś strzela. Coś strzeliło, poczekaj.
Nie.
No tu wygląda wszystko na to, że jest okej.
Muszę podawidać, bo...
No to puszczaj. W sensie za słaby jesteś, tak? Więcej siły?
Nie, mam siłę, ale nie chcę samemu. Bo jak mnie przeważy, to co potem zrobię?
No. Dawaj, zatrzymam go. Dawaj, dawaj.
No i co teraz?
No dawaj. No i co? Opuszczaj go, opuszczaj.
Dlaczego? Puszczać?
No opuszczaj powoli.
Ty bardzo mocno, ja to lekko.
No bo ja <laughs> mocno. Słuchaj.
No jeszcze mogę podnieść 8 obrotów.
Nie, więc on na pewno nie wróci w tamtą stronę, bo on ciąży tutaj.
Ale jeszcze 8 obrotów muszę podnieść. Halo Centralo, próba numer 6 albo 7. Szczęśliwi czasu nie liczył. Kurczę.